Statystyki dotyczące raka jelita grubego są bezlitosne. To jeden z najczęściej występujących nowotworów na świecie. Ponadto w większości przypadków wykrywany jest w późnych stadiach. Aby przeciwdziałać tej tendencji, Olsztyńska Poliklinika podjęła się modernizacji pracowni endoskopowej.
Postanowiliśmy wykorzystać infrastrukturę pustą po zamkniętych działalnościach gospodarczych i stworzyliśmy tutaj zakład endoskopii, w którym są dwie pracownie. Pracownia dedykowana dla dolnego i górnego odcinka przewodu pokarmowego. Jest sala wybudzeń, bo zabiegi mogą być realizowane i są realizowane w znieczuleniu ogólnym.
Kolejną nowo otwartą pracownią jest Zakład Radiologii Interwencyjnej. To nowa na Warmii i Mazurach jakość w leczeniu nowotworów. Specjalistyczny sprzęt pozwoli na wykonywanie precyzyjnych i mało inwazyjnych zabiegów.
Nasi mieszkańcy, nasi pacjenci z naszego regionu zasługują na najwyższą jakość usług medycznych i cieszę się, że w takim szpitalu jak szpital M S W I A, Centrum Onkologii naszego województwa, ta infrastruktura medyczna poprawia się, że jest nowoczesny sprzęt, jest znakomita kadra, co daje szansę na to, że pacjenci będą tu leczeni na równi z wielkimi ośrodkami.
Poliklinika, dla nas też Warmińsko-Mazurskie Centrum Onkologii, pamiętajmy, że to jest główny ośrodek leczenia nowotworów, stworzył znakomitą nową jakość do leczenia tych pacjentów. Tutaj do diagnostyki, ale tu też jest leczenie. Wszystko w jednym miejscu, wszystko w jednym kawałku. Pacjent przychodzi do jednego miejsca i wychodzi z diagnozą. Rewelacja.
Projekty realizowane w Olsztyńskiej Poliklinice otrzymały duże wsparcie z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. W przypadku modernizacji zakładu endoskopii były to cztery miliony złotych, stanowiące całkowity koszt inwestycji. Pracownia radiologii interwencyjnej, której koszt opiewał na prawie pięć milionów złotych, otrzymała milion siedemset tysięcy złotych dotacji M S W I A.
Nigdy za mało środków finansowych na inwestycje w obszarze ochrony zdrowia, ale jeżeli widzimy, że one są tak doskonale wykorzystywane, jak właśnie w naszym Warmińsko-Mazurskim Centrum Onkologii, w naszej poliklinice, to, to naprawdę chce się podejmować kolejne tego typu decyzje i szukać tych środków.
Otwarcie nowych pracowni nieprzypadkowo odbyło się w marcu. Jest to Europejski Miesiąc Świadomości Raka Jelita Grubego.
Chcemy tym sposobem dotrzeć do świadomości pacjentów i zwrócić uwagę na potrzebę i na istotność poddawania się badaniom diagnostycznym.
Nowe pracownie są już otwarte dla pacjentów.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.